Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Horror of Cemetery. Jak możecie zauważyć, znajduję się trochę w innym miejscu. E, z takiego powodu, że nagrywałem sobie odcinek, nagrywałem, nagrałem sobie cały odcinek, a potem się okazało, że miałem włączony mikrofon. <laughs> I teraz muszę zaczynać nagrywać od nowa. Ale dobrze, że mam jakiś wcześniejszy save. A przynajmniej teraz wiem, co mam zrobić dzięki temu. O kurde. Ale nie pamiętam, żeby tutaj był takowy kostek. Nie pamiętałem, ale dobra, zbierajmy od nich broń, bo jest cholernie przydatna. Już widzę, że kot będzie mi sprawiał problemy, bo już chcę wyjść. Poczekajcie chwilę. No, tak to jest, jeżeli chcę nagrywać, ja muszę zamykać drzwi, a kot czasem domaga się, żeby, a, żeby wejść albo żeby wyjść. Z tego względu, że ma tutaj jedzenie i wodę w pokoiku.
Niczego tu nie znajdę.
A, a. Myślę, że mi się myszka zawiesiła. No dobra, no trudno. Krótki miecz straży się opłaca w sumie zbierać w tej modyfikacji, bo jednak złota jednak potrzeba co niemiara, naprawdę, a ciężko tutaj jest o złoto i czemu tak ten... Aha. <laughs> Nawet nie wiedziałem. Naprawdę nie wiedziałem, że to może zabić w ogóle. Hmm. Dobra, to może wyciągnijmy ognistą kulę i obserwujmy, co się tutaj znajduje przed nami, żeby w miarę e, sprawniej i wcześniej reagować na te skurczybyki, bagienny golem. Hmm. Aj, bitwa, bitwa, bitwą, ale właśnie ten topór był lepszy niż ten, e, ta aktualna moja broń, więc sobie ją ubierzemy. Ale gdzieś jeszcze była broń, niedaleko dosłownie tej. Hmm, dobra, nieważne, może sobie jak w jakimś tam późniejszym czasie ją znajdę. Właśnie, te bagienne szczury to już takie smyranie. Mogą nam posmyrać co najwyżej. Mm, nasz, na pasek życia oczywiście. Czemu w ogóle te bagienne szczury nie mają pełnego e, zdrowia? Ha, to jest dziwne. Zresztą, z, jak wy myślicie, jak oceniacie właśnie tą modyfikację, bo niektórzy tam ją zachwalają, ogólnie na The Modders e, wszyscy się, wszyscy się wypowiadają właśnie w sposób krytyczny wobec modyfikacji, a dla mnie jest, nie jest zła, może, może są upierdliwe właśnie tutaj e, potwory, bo No, wybijanie tych zombiaków w pierwszym rozdziale nie było, nie należało do najprzyjemniejszych właśnie czynności. Ale jeżeli się wybije te zombiaki, to ogólnie jest spoko, jeżeli się zacznie robić misję główną, nie? Nie ma najmniejszego problemu. A... No to chodź, Wargu. Hmm. Dobra. A masz, gnido. Masz. Dobra. Uff. Oj, dobra. Po wybijaniu tutaj zwierzyniec, ale ogólnie sobie dajemy radę właśnie z tymi wszelakimi wargami. To dobrze, to dobrze. Żeby sobie tak poradzić na solo bez jakiegoś e, kombinowania e, z tymi cieniostworami, to też nie ma jakiś tam, e, jakoś szczególnie nam dużo nie brakuje, żeby dojść do takiego poziomu, naprawdę. Wystarczyłoby chyba wbić wystarczająco poziom, żeby te sto dziesięć punktów siły dobić. I nie powinno być najmniejszego problemu. Dobra. Gnoju. Chodź, chodź. Aj, kurde, praca pracą, a ja bym chciał w weekend zrobić czternaście odcinków, ale nie wiem, czy to będzie wykonalne, czy się wyrobię z tym wszystkim, z renderowaniem, z nagrywaniem i jeszcze z moją pracą. Zresztą ktoś tam pytał, szatanik jakiś tam nick, nie, przepraszam, że nie pamiętam, ale kojarzę cię, że komentujesz moje filmy od czasu do czasu i tam zapytałeś się, gdzie pracuję. A ja oczywiście jakoś tam nie będę skrywał, że pracuję w kancelarii finansowej. Ale niestety nie mogłem ci odpowiedzieć na komentarz, bo ma zaznaczono na Google Plus, a czy na Google Plus, i to beznadziejną opcję, że nie można odpowiadać na komentarze. To trochę denerwuje. Więc jeżeli oglądasz ten film, to, to ci odpowiedziałem właśnie.
Ты слышишь их?
<laughs>
Повешенных. Они говорят со мной. Им больно. Ох, сколько здесь голосов! Мне их всех так жалко.
Ну, кроме парочки говорящих духов, здесь я никого не вижу.
Они все очень сильно измучены. Кто-то очень злой обрек их на эти страдания. Человек, сделавший это, обладает черной душой.
Mm, to jest z pewnością opiekun, nie wiem kim on jest, więc sobie zapiszemy. Znaczy ja wiem, że co tutaj się zdarza, ale chciałbym wam pokazać e, wszystkie możliwe opcje, nie?
Наверняка это хранитель.
Хранитель? Кто это? Если он обладает черной душой, значит, ты встретишься с ним.
Конечно, я давно этого хочу.
Будь осторожен с ним, воин. Этот человек хитер и опасен.
E, właśnie nam coś takiego mówi, a...
A w drugiej opcji dialogowej jest natomiast coś takiego.
Я не знаю, кто это может быть.
Мне страшно. Человек с черной душой хочет убить ангела.
О каком ангеле ты говоришь?
Она это знает и не боится его. Но человек с черной душой слишком хитер. Он пробуждает убийцу короля.
Ja właśnie nie wiem, czy... Ale tak wprawdzie teraz już powiem prawdę, że... Mm, że nie wiem, czy te dialogi mają jakikolwiek e, wpływ e, na rozgrywkę, czy byśmy wybrali opcję numer jeden, czy opcję numer dwa. Naprawdę nie mam bladego pojęcia, jakby, jakby się to właśnie potoczyło, więc wolałem taką, no mniej taką e, decyzję, taką bezpieczniejszą wybrać, żeby nie denerwować opiekuna. Bo nie wiem, może e, ten dialog właśnie u Krystyny e, miałby jakieś tam zależności do przyszłej fabuły, e, jaka by była, bo raczej myślę, że raczej z opiekunem się spotkamy, ale co, gdzie i jak dalej, nie wiem, nie spoilerowałem sobie nic. Hmm, że ta czarna dusza chce zabić anioła, no to jest po prostu strasznie zagadkowa modyfikacja. Strasznie, strasznie. Dobra. Panie Iwanie, czy macie...
Hej, ty!
Może Iwany, czy macie mi cokolwiek do powiedzenia, bo już tego nie pamiętam. A, tu jest jeden Iwan, to jest drugi, a gdzie jest ten kurde trzeci? To sobie jak jacyś wisielce. Las wisielców. Poczekajcie, poczekajcie. Nie, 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 to nie to. Regenerat, to ten. A artefakt może być w rękach klanu Arevir. Klan zmartwychwstał i jego członkowie znajdują się teraz w pobliżu drzewa wisielców. Jego członkowie znajdują się w pobliżu drzewa wisielców, tak? To daje do myślenia, to daje naprawdę sporo do myślenia i teraz mój futrzasty chce wejść z powrotem do pokoju. Poczekajcie, znowu go wpuszczę. A spróbuj mi cholera tylko wyjść za moment. Wow. Mam nadzieję, że słyszeliście, jak zamiauczał mój futrzasty kocur. <laughs> E, koty są... Chciałem powiedzieć, koty są pierzaste. <laughs> Kure są pierzaste. Nie koty.
Nie? Koty są fuczaste, o, koty są fuczaste. A, dobra, na łóżko piętrowe chcę skurczybyk wejść. No ja tę jaskinię tutaj, nie to, że ją znalazłem, bo e, Achil mi powiedział, żebym tutaj się za drzewem wisielców rozejrzał za jaskinią, bo no trochę misji mogę pominąć właśnie, jeżeli tutaj nie wejdę. I tutaj właśnie był N P C, z którym tak troszeczkę udało mi się porozmawiać wcześniej, ale nie zauważyłem tego przejścia tutaj. Hmm. Czyżby był tutaj jeden profesor wojownik? I jakaś broń tutaj jest i tam coś jest jeszcze, co? Hmm. Wow, spore obrażenie mu sadzę. Naprawdę jest dość spore. A... Topór myśliwego. Zwoje, ale to zwoje zniszczenia, a topór myśliwego. Wymagana siła sto, obrażenie sto piętnaście. To jest lepsza broń od tej, której posiadam. Posiadałem wcześniej. Ja skółcze skrzydło i w dodatku wymaga dziesięć siły mniej. No, no, no. Mój kot aż na to kombinuje teraz. Nie, sorry, nie znałem tego miejsca wcześniej. Wiecie co, poczekajcie, zrobię cięcie i mu tam pomogę, wiecie? Dobra ludzie, on, mój biedny kocur miał tyle tam rzeczy nawrzucanych w tym łóżku piętrowym, że nie mógł się dostać do swojego ulubionego legowiska. W sumie, no, chyba mogę tak powiedzieć, że legowisko kota? Nie wiem, najwyżej mi znowu poprawicie w komentarzach. E, tak samo, że są orki i są orkowie. Ktoś mi tam pisał. <laughs> Też. Ale na szczęście w, nie w tej modyfikacji, tylko ktoś mi dał e, komentarz do starego returninga i mi powiedział, że orki, orki to są w morzu, a to są orkowie, których tam są w Gothicu. <laughs> Może zapamiętam, ale dobra. E, bez jakiegoś wie-, dłuższego, zbędnego gadania podejdziemy do naszego tutaj N P C i z nim troszkę porozmawiamy w tym odcinku.
А ну-ка стоять, мерзкая тварь!
Э, ты за кого меня принимаешь?
А, ты разговариваешь? Ты точно живой или притворяешься? А может, ты один из заблудших призраков и пудришь мне мозги? Отвечай!
Эй, успокойся. Я обычный археолог, ищу реликвии всякие, все, что интересно для исследований. Но по долгу службы приходится еще и охотиться, особенно в таких местах. Так что для тебя я, скорее, простой охотник.
Охотник, говоришь? Что-то ты щуплый для охотника, вот на труп ты больше смахиваешь. <laughs> Хм, это шучу я. Я очень рад путнику. Присоединяйся к моему костру, у меня есть отличный окорок. По правде сказать, я так долго не видел живого человека. Последний раз, когда я видел, это было у ворот в городе, а егеря я за человека не считаю.
Как ты сюда попал?
Я искал великого Зарахиса.
Кого? Какого Захиса?
Зарахиса. Это великий зверь, ни один охотник не отважится на встречу с ним. Ты со страху упадешь от его вида, щуплик. Я один согласился принести его шкуру королеве. Поиски завели меня сюда.
Неужели он такой страшный? Я тоже охотник и не первый раз брожу по окрестностям острова. И хватит называть меня щупликом.
Ха-ха-ха-ха!
Я никогда не слышал о таком звере. Расскажи мне о нем.
Да ты никогда не бывал в рыбацкой таверне, раз не знаешь эту легенду. Эту историю любят рассказывать рыбаки, когда напьются в городском общинном доме. Ох, как от них воняет! Когда-то один рыбак, идя в город, решил передохнуть в лесу около ущелья. Присел он, значит, у костра, пожарил две селедки и только хотел достать пиво, как из ущелья зарычал огромный тролль. Рыбак побледнел, жирная селедка выпала из его руки, а коленки задрожали. Тролль взревел и бросился на беднягу. Парня охватил ужас, и он навзничь упал без чувств. Когда молодой рыбак очнулся, его глазам открылась страшная картина. В метре от него лежало чудовищных размеров мохнатое тело тролля. Из ушей гигантской твари струилась буро-красная кровь. Все деревья вокруг были сломаны или повалены. А в воздухе пахло свежим мясом. Придя в себя, парнишка заметил на обломке ветки клок белой шерсти. С тех пор и пошла эта легенда о страшном звере, убийце троллей. А паренек сделал из шерсти амулет. Ты можешь встретить его в рыбацкой таверне, правда, этому пареньку уже седина ударила в бороду.
Что ты знаешь о странной семейке, что поселилась недалеко в деревянной хижине?
Хм, нет, ничего не знаю. Если что-нибудь выяснишь, дай мне знать.
У тебя здесь отличное место. Здесь действительно безопасно и тепло.
Да, я знаю.
Что это за доспехи на тебе?
Хм, а тебе-то что?
Ну, я нигде таких не видел.
Ну, сейчас расскажу, как я их получил. Однажды королевский егерь поручил мне убить краулеров, которые ползали в ущелье и уничтожали дичь. Я взял хороший охотничий нож, проверил тетиву, наточил топор и отправился в путь. Путь мой лежал в ущелье, где солнечный свет был таким же редким явлением, как мракорис альбинос.
А дальше что?
Не перебивай, да слушай. Бой с краулерами оказался тяжелее, чем я думал. Они устроили себе гнездо в пещерке, а сверху казалось, что их всего несколько. Простые краулеры били дичь, а воины прятались в пещере. Когда я начал воевать, меня окружило семь или восемь краулеров. Я оказался в безвыходном положении. Всего одна стрела болталась в колчане, когда вокруг меня полегла дюжина этих тварей.
А доспехи откуда?
Ну что ты такой неугомонный? Слушай дальше. В общем, я взял запасную тетиву, распустил ее и намотал на конец стрелы, второй конец тетивы держа в руке. Прицелился из лука в ветку рядом стоящего дерева и выстрелил. Стрела воткнулась в толстую ветку, а я по тетиве залез на дерево. И просидел там два дня. Вот такая история.
<laughs> Mój kot się po prostu tutaj cały czas wierci, nie potrafi sobie znaleźć miejsca do się, ten położenia się, to mu położyłem poduszkę i się na nie położył. Ale widzę, że dalej mu nie pasuje. <laughs> Dobra, to mogę zakończyć po prostu z nim tutaj dialog. E, I powinno coś być, coś na takiej zasadzie.
Послушай, а не сходить ли нам поохотиться?
Поохотиться? На кого?
На зайчиков. На зомби, конечно. Здесь недалеко, на братской могиле.
Охотиться на зомби? Хм, странно. Я был на этой братской могиле. Нет там никаких зомби.
Ну и какой же ты охотник? Если бы ты имел дело с этими тварями, то знал, что они из земли поднимаются. Ну так что?
Oczywiście, że idziemy, nie?
Ну хорошо, пойдем на охоту.
Отлично, беги за мной!
I właśnie poprzedni odcinek, który na... może nie poprzedni, ale odcinek, który nagrywałem sobie wcześniej, e, właśnie poszedłem z nim na polowanie, pozabijaliśmy tych, trochę tych zombiaków i właśnie skończyłem odcinek, więc <laughs> pewnie zakończę to tak samo jak wcześniej próbowałem, że popolujemy na te zombiaczki i, i nie powinno być najmniejszego problemu. Mam takie wrażenie, że przez to, że cały czas nagrywam e, z dubbingiem, modyfikacje, a to po niemiecku, a to po rosyjsku.
Позади меня братская могила каких-то воинов. Глянь, там земля не шевелится.
A, okej. I ty się chyba zawiesisz. Tak, ty będziesz tutaj czekał. No i mam takie wrażenie, że po prostu, nie wiem, coraz więcej sam słuchu rozumiem e, z języka, którego wcześniej się nie uczyłem. Bo niemieckiego, rosyjskiego nigdy się nie uczyłem. Naprawdę nigdy. I mam wrażenie, że co, co, co coraz więcej nagrywam, to coraz więcej rozumiem. Chociaż docelowo chciałbym umieć trzy języki. A, tylko najpierw chciałbym opanować do porządku jeden, czyli język angielski. Bo z angielskiego nie jestem jakiś dobry, ale też nie jestem jakiś słaby, nie? Ale chciałbym sobie opanować jakiś tam poziom bardziej zaawansowany.
By było pięknie i zacnie. A drugi język, który się tak uczę, dopiero się uczę, hiragany i katakany, to już pewnie wiecie, że język japoński. Trzecim językiem natomiast będzie, jak dostanę się na swoje wymarzone studia, będzie język rosyjski, który sobie wybiorę jako drugi język, bo nie ma języka japońskiego ogólnie na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach.
Отлично! Эти твари снова мертвы! Пойдем назад, я что-то проголодался.
Okej. No to sobie pójdziemy właśnie na obiad. <laughs> A ja będę pomalutku kończył odcinek. No, mam nadzieję, że jakoś właśnie potoczy tego horror w Cemetery i pomalutku zaczniemy kończyć tą modyfikację, zaczniemy inne. Eee, zanim będzie premiera e e edycji rozszerzonej, tak chciałem powiedzieć E R, ale w sumie tak, to jest taki skrót, nie, na edycję rozszerzoną do Gothica jedynki, na którą bardzo, bardzo, bardzo czekam i doczekać się nie umiem. Eee, to pewnie jeszcze nagramy całkowicie modyfikację o nazwie Conflict Mod. Eee, ma być jeszcze premiera malutkiej modyfikacji, to takiej naprawdę malutkiej, e, którą sobie także nagramy. Hmm, pewnie, no tajemnica to żadna nie jest Left four Dead. Nie wiem, kiedy ma być premiera, ale nie mogę się doczekać e, do Goticzka. A potem, no kurde, no mam nadzieję, że już edycja rozszerzona będzie gotowa i będę miał e, co nagrywać właśnie z jakiejś większej modyfikacji. Jeżeli nie będzie, to będę szukał jakichś jeszcze tam krótkich modyfikacji, żeby sobie coś tam jeszcze nagrać, zanim będzie premiera edycji rozszerzonej. E, bo się tam często pytacie, kiedy e, Conflict Mod, kiedy tam edycja rozszerzona. To są chyba ostatnio najczęściej zadawane pytania. Więc odpowiadam, po prostu odpowiadam na te pytania wasze. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.